Hej, hej dziewczyny, witajcie w kolejnym teście podkładu i dzisiaj w końcu czas na test podkładu Catrice. Długo mnie o niego prosiłyście, w sumie powiem Wam, że nie widziałam zbyt wielu testów w ogóle na YouTube z tym podkładem, więc nawet się zastanawiam, dlaczego na niego jest w tej chwili taki szał, że on jest wszędzie wykupiony. Bo to, co ja ogólnie teraz widzę, jest promka w Rossmannie, kiedy ja to nagrywam, to tam jeszcze trwa ta promocja w Rossmannie, więc jest teraz w tej chwili szał na przykład na podkłady Eveline, czy też jakieś inne podkłady, które są w Rossmannie. Catrice chyba w Rossmannie nie ma, wydaje mi się, że on jest chyba tylko w Hebe, a przynajmniej ja urządzałam polowanie na niego po prostu po wielu Hebe, <laughs> żeby go znaleźć. W końcu w jednym mi się udało go znaleźć i właśnie upolowałam kolor zero zero cztery Neutral Porcelain. Zobaczycie na swatchach, jak on wygląda, jak on też wygląda, będziecie mogły też zobaczyć, jak on wygląda na mojej twarzy, na przebitkach. Nie wiem, na ile to widać, ale no już można, pewnie dobre oko dostrzeże, że on jednak jest troszeczkę ciemny i trochę się mocno odcina od mojej skóry. Natomiast podkład kosztuje w regularnej cenie trzydzieści złotych. Ja go kupiłam chyba właśnie na promce w Hebe za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, za chyba właśnie dwadzieścia złotych. Mamy pojemność standardową trzydzieści mililitrów. I co mamy napisane? Napisane mamy, że jest to urodowy sekret do uzyskania naturalnej, ujednoliconej i pięknej cery. Długotrwały podkład, pielęgnacyjny kosmetyk, długotrwały pielęgnacyjny kosmetyk o średnim do wysokiego, do wysokiego kryciu. Ktoś tu coś źle napisał, który można stopniowo budować w zależności od potrzeb. Tuszuje drobne niedoskonałości i zaczerwienienia. Cera uzyskuje aksamitne, naturalnie matowe wykończenie z efektem drugiej skóry. Wegańska formuła podkładu została wzbogacona o kwas hialuronowy, olejek z nasion arbuza, co zapewnia jej intensywne nawilżenie. Nie testowano go na zwierzętach, nie zawiera oleju palmowego, alkoholu i glutenu. No jak nie zawiera alkoholu, to nie ma co pić, nie? Tak więc jest to z jednej strony podkład, który ma być podkładem nawilżającym, z drugiej strony ma dawać nam przyjemne, matowe wykończenie na skórze, więc taki, powiem Wam, taka kombinacja, która w sumie powinna się sprawdzać praktycznie każdemu typowi cery. I z reguły jest tak, że jeżeli podkład jest do każdego typu cery, no to gdzieś któryś typ będzie pokrzywdzony, no bo nie da się zrobić takiego podkładu, żeby na każdej cerze dobrze wyglądał. Z kolei też warto pamiętać, o czym zawsze powtarzam, ale myślę, że warto to powtarzać, że każda skóra jest, jest inna, jest różna i nawet tłuste skóry są różne i też nie zawsze to, co mi się będzie sprawdzać, będzie się sprawdzało u Was, pomimo tego, że możemy mieć obie tłustą skórę, ale też czasami, jeżeli coś mi się nie sprawdzi, to u Was może być świetnym produktem, tak więc tego typu testy zawsze warto patrzeć, wiecie, z przymrużeniem oka, ale tak naprawdę nigdy nie będziecie miały stuprocentowej gwarancji, że coś będzie dokładnie się tak samo zachowywać u Was, jeżeli widzicie, jak się zachowuje u mnie. Ja ten podkład testowałam od około tygodnia, może troszeczkę więcej, ale z przerwami, na przykład miałam jedną, jednodniową przerwę, bo na przykład nie nosiłam makijażu, natomiast mam go za sobą już z pięcioma różnymi pudrami i dzisiaj właśnie jest szósty puder, tak więc będziecie mogły zobaczyć, jak on wygląda z bardziej matującym pudrem, z lżej matującym pudrem, jak on, jak on po prostu prezentuje się na mojej skórze i z którym wygląda lepiej, z którym wygląda gorzej.
Tak więc te przebitki oczywiście zobaczycie pod koniec dnia, jakby pod koniec testu, przed e, ostatnim podsumowaniem. Teraz zapraszam Was na swatche, będziecie mogły zobaczyć, jak ten kolor ma się do innych jasnych podkładów i chociaż widać, jak on się rozkłada na twarzy i widać, że mm, może jakby ten ciemny swatch, który będziecie widziały, no bo jednak swatch jest bardziej skoncentrowany, nie będzie aż tak ciemny, jak się go rozłoży na twarzy, to mimo wszystko powiem Wam już, że ten podkład i tak odcina się od mojej skóry i tak widać, przynajmniej ja, ja to widziałam w lustrze i wydaje mi się, że na przebitkach też to było widoczne, widać po prostu, że ten podkład jest nieco ciemniejszy od reszty mojego ciała. On może być dobrze dopasowany do koloru na przykład mojej twarzy, natomiast wiadomo, że nie zawsze jest tak, że nasza twarz ma dokładnie taki sam kolor jak szyja czy dekolt, więc warto, żeby jakby to wszystko było razem w jednolitym kolorze. I z reguły, kiedy miałam jasne podkłady, to to się udawało. Ja, ja wspominałam Wam to już przy nakładaniu tego podkładu, ale powiem to też teraz, że ja ogólnie nie lubię nakładać podkładu na szyję oraz dekolt, nie lubię brudzić sobie tutaj ubrań, po prostu nie lubię tego, więc z reguły tego nie robię, więc staram się, żeby kolory podkładów były na tyle dobre, że w momencie, kiedy rozblenduję go tutaj, rozetrę właśnie na moim drugim podbródku, to żeby nie było takiego odcięcia. Nie zawsze się to udaje i w niektórych przypadkach te podkłady są właśnie tutaj widoczne w tym miejscu. I moim zdaniem tak jest właśnie z tym, ale to będziecie mogły dokładnie zobaczyć e, ogólnie na przebitkach i dzisiaj w ciągu dnia. Tak więc tak, zapraszam Was w takim razie na swatche, a potem do nakładania.
Czas na swatche. Pierwszy swatch to oczywiście jest Catrice True Skin w kolorze zero zero cztery Neutral Porcelain. Następnie Revlon Color Stay dla cery suchej w kolorze sto dziesięć, Eveline Wonder Match w kolorze zero pięć Light Porcelain, następnie Max Factor Miracle Second Skin w kolorze zero jeden Fair, Paese Nano Revit w kolorze zero jeden Ivory i na końcu Wibo Forever Better Skin w kolorze jeden Alabaster.
Dzień dobry, dzień dobry, mamy godzinę ósmą czterdzieści. Nie jest jakoś szczególnie wcześnie, ale ja sobie dzisiaj akurat troszeczkę dłużej pospałam i troszeczkę po prostu um, później wstałam, no co tu dużo mówić, więc um, przechodzimy do nakładania podkładu. Możecie zobaczyć, że ten podkład jest dosyć ciemny, chociaż Wy to już widziałyście na swatchach i mm, ja jeszcze swatchy w ogóle nie kręciłam. E, mam nakręcone wszystkie przebitki, widziałam, jak ten podkład wygląda na mojej twarzy z różnymi pudrami i widzę, że on jest ogólnie za ciemny. Jak nakładam go na twarz, to to może się aż tak bardzo nie rzucać w oczy, natomiast na przebitkach było widać właśnie to odcięcie i żeby on się tak nie odcinał, no to ja bym musiała go nakładać naprawdę tutaj dosyć głęboko, a ja przyznaję, że nie lubię nakładać podkładów właśnie na dekolt ani na szyję, bo po prostu nie lubię. No co tu dużo mówić, nie mam żadnego logicznego wytłumaczenia, nie lubię tego robić. I bardzo, bardzo rzadko mi się to zdarza, może zdarzy mi się to, nie wiem, kilka razy w roku, tak więc jeżeli podkład jest za ciemny, a to jest w teorii najjaśniejszy kolor. W ogóle ucisnęłam jedną pompkę, było to troszkę za mało, więc muszę tak dosłownie troszkę sobie dokapać jeszcze, nie wiem, z pół pompeczki. E, to jest, wiecie, najjaśniejszy kolor, przynajmniej tak by, tak mi się wydawało, patrząc w ogóle na te wszystkie kolory, gdzie właśnie zero zero cztery, jak on się nazywa, Neutral Porcelain, no niestety jest moim zdaniem ciemny i, i on nie jest porcelanowy. On jest taki szarawy, on ma taki kolor trochę jak na przykład kremy B B koreańskie, tylko tyle, że kremy B B koreańskie się dopasowują do naszej skóry, do naszej karnacji i one mogą wyglądać na szare, ale potem jednak to jakoś tak dobrze wygląda. Natomiast ten właśnie pozostaje taki w sferze takiej, takiej brązowej, nie wiem na ile to, ale to widać, wiecie, jeszcze szczególnie, że dłoń tym bardziej jest blada. Więc no, jeśli chodzi o kolor, to, to powiem Wam, że fajnie by było, gdyby się Catrice udało wprowadzić właśnie troszkę jednak jaśniejszy kolor. Jeszcze sobie dorzuciłam po prostu kropelkę, dlatego że mam tutaj to zaczerwienienie i żeby Was może tak bardzo nie rozpraszało, to po prostu troszeczkę delikatnie je pokryję, nie jakoś grubą warstwą, ale może żeby tak się bardzo nie rzucało w oczy, powinno w ciągu dnia zejść, chyba że będę siedzieć i drapać, to wtedy nie zejdzie, to wtedy nie ma szans. Dobra, teraz korektor. Ostatnio wyciągnęłam sobie Benefit Boiing i po prostu non-stop go używam. Ja tak mam, że biorę jakiś korektor i go używam, bo stoi tutaj na wierzchu e, i nie, żeby nie sięgać za każdym razem i nie zastanawiać się, jaki korektor bym chciała, no to właśnie tak mam, że co jakiś czas wymieniam i sobie używam innego korektora. Standardowo nakładam bardzo, bardzo cienką ilość właśnie pędzelkiem. Tego, jak widzicie, nie wiem czy widzicie, <laughs> powinniście widzieć, ten korektor e, po prostu otarłam aplikator o dłoń, więc to, co zeszło z aplikatora, mam na dłoni. I teraz jakby Wam to pokazać. Ok, tu jest korektor, żebym trafiła. Po prostu biorę tak pędzelkiem, troszkę to rozsmarowuję i to, co mam na pędzelku, wtedy dopiero nakładam, więc to jest naprawdę bardzo cienka warstwa. Już powiem Wam, że od jakiegoś czasu nie robiłam tak, znaczy zdarza mi się jeszcze, ale ogólnie w tej chwili raczej robię właśnie to w ten sposób. Już, już bardzo dawno nie robiłam, wiecie, takich tutaj ruchów, bo widzę, że też nie potrzebuję. Ja nie mam takiej szpachli na twarzy i raczej te moje podkłady i tak dalej, one nie mają takiego stuprocentowego krycia, że tutaj, wiecie, potrzebuję też stuprocentowe krycie pod oczami. Tak wygląda w tej chwili podkład jeszcze nie przypudrowany, więc on się aż tak bardzo nie świeci, jak na taki podkład, wiecie, który ma być podkładem nawilżającym, to on nie ma takiego mokrego wykończenia. To wszystko naprawdę całkiem tak, wiecie, ładnie wygląda na skórze. Ja dzisiaj do testu używam Paese pudru ryżowego. Wiem, że to jest w ogóle ulubieniec bardzo dużej ilości Jak ktoś... O matko mózgu, obudź się. Wiem, że, wiem, że wiele z Was go lubi. O, zrobimy to w ten sposób. Wiem, że wiele z Was go lubi i um, bardzo często się zdarza, że jak mówię na przykład, że będę testować jakiś podkład, to piszecie mi, ale przetestuj go z Paese ryżowym, bo to jest mój pewniak. Tak więc yy, tak mówię wszem i wobec, Paese ryżowy wchodzi jako standardowy puder zawsze przy każdym teście podkładu. Może nie zawsze będzie takim, test, takim pudrem, który używam tutaj jakby w tym dużym teście, powiedzmy tym gadanym. Możliwe, że będzie po prostu w ramach przebitek, a za jakiś czas będę używać jakiegoś innego pudru, ale tak zawsze ten puder będzie, tak więc yy, o. Kurde, miałam otwarty i zaczęłam trząchać i mi bardzo dużo tego pudru wyszło. Nakładamy puder, więc ja standardowo wpracowuję po prostu go gąbeczką w te obszary, w które się najbardziej, w których się najbardziej przytłuszczam, czyli skrzydełka nosa oraz broda. Natomiast na pozostałe obszary biorę sobie pędzelek, co ja teraz dzisiaj wyciągnęłam. W dzisiejszym losowaniu padło na Glambrush T trzy. To jest chyba w ogóle pierwszy puder, tfu, puder, pierwszy pędzel. To jest jakby z tej pierwszej kolekcji, którą Hania wypuściła, nie wiem, x lat, nie wiem kiedy były te pierwsze pędzle, ale widzicie, że on ma jeszcze srebrną skówkę, już jest taki w ogóle roztrzepany trochę, tak więc to jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo stary, stary pędzel, bo ja jeśli chodzi o pędzle do pudru, ostatnio ktoś mi też zadawał to pytanie, to nie przywiązuję dużej wagi. A pod oczy nałożyłam Hean, dlatego że no Paese jest jednak mocno matującym pudrem i nie chciałam go nakładać pod oczy, natomiast Hean po prostu zamoczyłam pędzelek raz, dwa i tylko tyle i teraz tylko po prostu cały czas przesuwam, żeby za dużo tego, mm, tego pudru nie było, dlatego że on ma drobinki rozświetlające i te drobinki są, no i mi się one akurat za bardzo nie odpowiadają, tak więc tak z daleka możecie zobaczyć, że moja twarz może jakoś się super mocno nie odcina od dekoltu, dlatego że no tutaj też trochę zjechałam tym podkładem, ale jednak moim zdaniem ten kolor jest troszeczkę za ciemny. Jednak fajnie by było, gdyby Catrice wprowadziło jeszcze jaśniejszy kolor, bo ja swatchowałam właśnie te kolory. W jednym hebe dorwałam e, no, e, swatche i, znaczy testery, Boże, chociaż nie w każdym hebe, powiem Wam, że nawet testery były. Pomijając już fakt, że naprawdę zrobiłam polowanie na ten podkład, bo nigdzie go nie mogłam dorwać. Na szczęście udało mi się go dorwać w hebe właśnie za dwadzieścia złotych. Widziałam, że on teraz w sieci jest w tych regularnych cenach typu dwadzieścia sześć, siedem do trzydziestu złotych, ale na pewno będą jeszcze promocje, więc pewnie go będzie można upolować. No i właśnie jak robiłam swatche, to tak aż, wiecie, złapałam najpierw za kolor zero dziesięć, bo wydawało mi się, że to będzie najjaśniejszy i dopiero potem się dopatrzyłam, że jest kolor zero zero cztery, więc założyłam, że on będzie jaśniejszy jeszcze od tego zero dziesięć, bo ten zero dziesięć się wydawał bardzo ciemny. Ale ten zero zero cztery wcale nie jest jakoś super jaśniejszy od tamtego, powiem Wam, więc No, Catrice mogłoby się tutaj bardziej postarać, jeśli chodzi o kolory, więc dobra. Przybliżę Was, żebyście zobaczyły, jak w tej chwili wygląda właśnie podkład przypudrowany tym pudrem ryżowym i jak to wygląda na skórze. Na razie wygląda ładnie, też nie wygląda maskowo, nie wygląda ciężko, nie, moim zdaniem nie wygląda pudrowo, ale wiecie, my mamy różne, różne podejście do tego, co wygląda już pudrowo, co nie. Dla mnie jest ok. Owszem, na przykład widzę tu, nie wiem na ile Wy to będziecie widzieć, ale tutaj widzę właśnie, że troszkę jakby może za dużo, więc biorę sobie swoją, jeżeli tak czuję, to biorę swoją mgiełkę z Fenty, bo ona jest bardzo, bardzo delikatna i dosłownie pięć prysków takich, żeby po prostu pozbyć się może nadmiaru pudrowości i tam, gdzie gąbeczka była czysta, po prostu delikatnie to wklepuję, o, w ten sposób. No i mam wrażenie, że tutaj nawet troszeczkę to pomogło. Oczywiście połowa mgiełki wylądowała mi w ogóle na bluzce, natomiast ja ją lubię, bo właśnie ona jest bardzo, bardzo delikatna, czyli nie zalewa nam twarzy, nie mamy całej mokrej twarzy i potem, wiecie, delikatnie to robimy, <laughs> żeby nie naruszyć e, makijażu, tylko faktycznie ona jest bardzo leciutka, więc ona tak osiada delikatnie na naszym właśnie, na naszej twarzy i wtedy tą pudrowość można zdjąć, więc ja naprawdę ją lubię, chociaż nie często ją używam, bo też przy, w przypadku testów podkładów nie zawsze chcę, bo nie chcę też czasami zaburzać, ale dzisiaj akurat mam wrażenie, że trzeba było. Dobrze, więc ja w takim razie wykończę makijaż, którą mamy ósma pięćdziesiąt pięć, więc myślę, że tak koło dziewiątej można uznać start testu. Ja wykończę makijaż i za chwilkę do Was wrócę. Makijaż skończony standardowo przy testach podkładów, bardzo, bardzo delikatny. Słuchajcie, próbowałam użyć tego różu Natasha Denona Mini Bloom, e, ponieważ używam go na policzki i stwierdziłam, mówię, a machnę sobie go też na powieki. I na powiekach wyszedł mi tak strasznie różowy, że nie wiem, mam wrażenie, że na policzkach wygląda trochę bardziej właśnie brzoskwiniowo-różowo, a na oczach wyszedł mi strasznie różowy, więc musiałam go jakoś tam rozetrzeć. Dorzuciłam właśnie rozświetlicę na powieki oraz mam też go jako rozświetlacz. Na ustach mam tylko błyszczyk, na brwiach mam sto tysięcy różnych kredek, ponieważ ja mam tutaj taki arsenał różnych kredek i raz używam jednej, raz używam drugiej, w zależności od tego, co mi tutaj pasuje i tak dalej. No i rzęsy wytuszowane, miniaturka Too Faced Damn Girl już mi się kończy, już czuję, że jest, zaczyna być suchy, już ją od dawna mam. Więc zobaczę, może będą jakieś promocje na przykład na święta czy coś w jakichś takich dobrych cenach ten tusz będzie, albo może po świętach, bo on będzie, bo on w sumie jest cały czas, więc może nie wiem, na przykład jako te tak zwane ornamenty, tak, że niby możemy to powiesić na choinkę, może wtedy będzie przecenione, chociaż wątpię, ale zobaczymy, więc, więc tak. Dobra, zaczynamy test, mamy w tej chwili którą godzinę? dziewiąta dziesięć, no ale tak jak mówię, było za pięć dziewiąta, jak zaczęłam, jak skończyłam, wiecie, z twarzą, że tak powiem, czyli podkład, puder, korektor, więc zaczynamy test i w takim razie widzę się z Wami za pięć godzin, prawdopodobnie w sztucznym świetle, dlatego że dzisiaj pada. Dzisiaj pada, więc raczej w naturalnym świetle to nie będzie zbyt dobrze wyglądało, chociaż spróbujemy, może chociaż przebitkę. Natomiast w kilku um, No, przez kilka dni jak testowałam ten podkład i robiłam przebitki w ciągu dnia, to spokojnie e, w, e, wydaje mi się, że kilka przebitek było w takim, powiedzmy, że naturalnym świetle, no bo już jest właśnie jesień, więc to naturalne światło nawet w ciągu dnia nie zawsze jest fajne i nie zawsze jest dobre. Ale tak, więc dobra, w takim razie zaczynamy. Widzę się z Wami za pięć godzin, a ja idę zjeść śniadanie. No dobra, mamy połowę dnia i na szczęście wyszło słońce, tak więc stoję teraz przed oknem, tak żebyście mogły zobaczyć właśnie, jak ten podkład wygląda w świetle dziennym. Czy się mocno odcina od reszty skóry, od reszty jakby ciała, czy nie. I tak z daleka ogólnie to on wygląda bardzo ładnie. Wygląda właśnie matowo. Zresztą no, użyłam dobrego pudru matującego, chociaż jak się pewnie przekonacie za chwilę na przebitkach, to nie z każdym podkładem tak dobrze było i nie, on nie z każdym podkładem tak matowo wyglądał po pięciu godzinach. Z niektórymi nie było tak dobrze. Natomiast to, co mnie niepokoi, to to, co Wam pokazywałam rano, jak nakładałam, czyli tutaj jest taki jakiś taki dziwny obszar, gdzie to wygląda, jakby chciało się, widzicie, zważyć, jakby chciało... To jakoś tak tutaj właśnie w tym obszarze nieładnie wygląda. Nie do końca mi się to podoba, natomiast o, wydaje mi się, że teraz może być dobrze widać, ewentualnie jak się troszkę cofnę i wtedy jest nieco ciemniejsze światło, to troszkę też inaczej ten blask widać. Staram się iść tak powoli do tyłu, żeby nie potrącić swojej lampy, ale no, wydaje mi się, że dobrze widać, że on się teraz aż tak bardzo nie błyszczy i jest duża szansa, że za te pięć godzin, czyli wieczorkiem, on nadal będzie dobrze wyglądał. Zastanawiam się, co tutaj się zadzieje. Natomiast tak na ile, na tyle, na ile <laughs> pamiętam właśnie z poprzednich dni, no bo w sumie to dopiero co się wydarzyło, no to on ogólnie się powinien dobrze utrzymywać. Tak więc zobaczcie teraz, jak on się właśnie zachowywał z innymi pudrami, tymi bardziej matu-, znaczy tymi matującymi, bo niekoniecznie bardziej, bo Paese jest dobrym matującym pudrem, ale z tymi matującymi, matującymi pudrami, dobrze powiedziałam, jak i z tymi powiedzmy takimi normalnymi.
Zbliża się godzina siódma, tak więc czas już zakończyć dzisiaj dzień. I widziałyście przed chwilą przebitki tego podkładu z różnymi pudrami i tak jak na tyle, na ile pamiętam, bo chociaż minął tydzień, jak to nagrywałam, to też nie pamiętam dokładnie, jak z każdym pudrem ten podkład wyglądał, ale wydaje mi się, że on chyba najsłabiej wyglądał z pudrem Anastazji i o dziwo z pudrem Too Faced. Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, ale ten właśnie puder Too Faced, który mam ze Stanów Zjednoczonych, to jest moje trzecie opakowanie. Pierwsze miałam ze Stanów Zjednoczonych, drugie potem miałam kupione w Polsce i to jest moje trzecie, które również było kupione w Stanach Zjednoczonych. Jakiś był jakiś tam super zestaw i to był kupiony chyba z rok temu, troszkę przeleżał, zanim tamten skończyłam i tak dalej. No ale mam wrażenie, że coś się dzieje z tym pudrem Too Faced i on właśnie słabo matuje. W ostatnich testach podkładów wypadał jako jeden z tych takich właśnie słabszych pudrów. Nie wiem, co się stało, czy to jest kwestia mojej skóry, czy coś się zmieniło, czy zmieniła się, nie wiem, formuła tego pudru. Przyznam Wam, że nie mam pojęcia i niestety nie mam już kartonika, na którym mogłabym sprawdzić skład, ale nie sądzę, żeby się coś zmieniło, dlatego że prawdopodobnie byłoby głośno w ogóle w świecie beauty o tym, że zmienił się skład, ale nie wiem, może na przykład chociaż formuła może być ta sama, może jakiegoś czynnika było więcej, jakiegoś mniej i, i to już na przykład wpłynęło na to, że ten puder tak dobrze się nie spisuje jak właśnie te poprzednie partie. Nie mam pojęcia, co się dzieje, natomiast no, do tej pory to był to mój w ogóle święty graal i to był jeden z lepszych pudrów, jakie miałam, a w tej chwili no właśnie jest coś takiego, że, że, <laughs> że właśnie nie wypada on tak dobrze, jakbym chciała. Przybliżę Wam się teraz, żebyście mogły zobaczyć, jak wygląda podkład z pudrem Paese ryżowym. I teraz on, on jest taki bardzo podobny moim zdaniem do tego podkładu Eveline Wonder Match. To znaczy on się wyświeca i na koniec dnia ja się czuję już tłusto i czuję, że mam ochotę zbyć, zmyć ten makijaż, ale on wcale tak źle nie wygląda. Pomimo tego właśnie świecenia się, to mimo wszystko jakby, mimo wszystko wszystko <laughs> wygląda dobrze. Mimo wszystko on wygląda na skórze dobrze. I chociaż ja miałam wrażenie, że świecę się niemiłosiernie, zanim przyszłam tutaj na górę, już siedziałam i tak miałam wrażenie, mówię, kurde, no nie, zaraz wszystko mi spłynie. Jak dotykam pa- pa- palcami delikatnie, nie wiem na ile to będzie widać, ale no troszeczkę on schodzi ten podkład, bo jednak tego sebum jest tutaj bardzo dużo wyprodukowane i mam wrażenie, że to wiecie, jak woda trochę pod tynkiem, że wystarczy gdzieś dotknąć i tutaj już się zacznie wszystko rozpadać, ale z kolei wiecie, z takiej odległości to wszystko wygląda dobrze. Ten fragment, który tutaj myślałam, że nie bardzo wiedziałam, co się tu stanie, na razie został tak jak, tak jak był. Czyli widać tutaj takie, Takie właśnie jakby takie nierówności, ale nic się większego z tym nie stało, więc jest to bardzo interesujący podkład. Tak jak mówię, mam podobne odczucia do niego jak w przypadku podkładu właśnie Eveline Wonder Match, czyli to nie jest podkład taki, e, który, o, który ja mogę nałożyć i zapomnieć i w ogóle nie przejmować się nim i, i wiecie, i, i mam z głowy na cały dzień. Nawet z mocnymi e, pudrami matującymi on tak... Ja jakby, on może wygląda dobrze na koniec dnia, ale dla mnie on po prostu nie zdaje takiego egzaminu, żebym faktycznie tak chciała. A z drugiej strony on całkiem fajnie wygląda na skórze. On wygląda dosyć, no nie powiedziałabym, że świeżo, ale w sumie jak tak, z takiej odległości, już teraz jak jesteśmy trochę bardziej oddalone, no to jak na dziesięć godzin z podkładem przy tłustej skórze, to on naprawdę wygląda dobrze. Co prawda, ja też dzisiaj nigdzie nie wychodziłam, nie nakładałam żadnej maseczki na twarz, nie żadnego szalika czy coś, nic takiego, więc ja większość, większość dnia spędziłam dzisiaj w domu, więc on też miał jakby, wiecie, tak spokojnie. Wydaje mi się, że w przypadku tych przebitek niektórych widać jakieś tam delikatne ślady, czy po maseczce, czy po okularach, czy gdzieś tam, to widać, więc on, to nie jest tak, że on jest na przykład, nie wiem, odporny i on się nam nie będzie wycierał w ogóle. Wydaje mi się, że raczej nie, wydaje mi się, że jednak on będzie schodził, natomiast podejrzewam, że jakby bardziej on będzie schodził właśnie pod wpływem tego sebum, który się gromadzi, którego raczej najwięcej mam właśnie tutaj na brodzie niż tu, bo tu, tu mam wrażenie, że nic takiego się nie dzieje, ale tutaj jak dotykam, no to już na, na, na palcach mam właśnie takie, takie ślady właśnie z podkładu. Um, więc wydaje mi się, że on będzie właśnie lepiej się zachowywał na skórze bardziej normalnej. Nie wiem jak na tłustej, dlatego że ja na przykład mam czasami tutaj takie tłuste, tłuste jakby placki i mam wrażenie, że jakby ten podkład, on się na nich trochę osadza, on nie podkreśla może jakoś super tych suchych skórek, ale jak się gdzieś trafiają, no to na przykład tutaj miałam tak, że, że właśnie tak widziałam, więc nie wiem, jeżeli macie na przykład taką ekstremalnie suchą skórę, to powiem Wam, że nie wiem, ale ja z kolei nie mam takiej suchej skóry, więc nawet nie mam pojęcia, jak się podkład może zachowywać. Co do koloru, fajnie by było, gdyby był faktycznie jaśniejszy kolor, gdyby ten kolor był troszkę bardziej właśnie taki idący w kierunku porcelany, ewentualnie właśnie jakiś taki alabaster czy coś w tym, w ten deseń, no bo ten, pomimo tego, że to jest niby najjaśniejszy w całej kolekcji, no to jest po prostu za ciemny. Fakt, że jest neutralny i faktycznie nie wpada ani w różowe, ani w zbyt żółte tony, takie bardziej bym powiedziała, że szare tony moim zdaniem, ale no jednak ja odczuwam taki dyskomfort, bo widzę, że on się po prostu troszeczkę odcina jednak od e, reszty twarzy, szczególnie jeżeli mam na przykład właśnie gdzieś bardziej bluzkę odkrytą. Mam wrażenie, że tego tak właśnie tutaj w tych mocnych lampach nie widać, ale wydaje mi się, że właśnie jak były przebitki, to że było to, to widoczne. No dobra, słuchajcie. Więc to tyle, jeśli chodzi o test tego podkładu. Widzicie, jak się spisywał na mojej tłustej skórze, więc jeżeli Was on interesował i traficie na niego w promocji, to jest szansa, że on się u Was sprawdzi. Jest szansa, że właśnie to będzie podkład do każdego typu cery, tylko oczywiście, tak jak powiedziałam na, po-, na początku, e, święta prawda każdego testu podkładu, każda skóra jest inna. I to, że się u jednych sprawdza, nie znaczy, że będzie się sprawdzać u drugich i tak dalej, i tak dalej.
Ale jeżeli na przykład Wasza skóra reaguje podobnie na podkłady jak moja i na przykład widzicie, że możecie się kierować jakimiś rekomendacjami, które padają z moich ust, no to może być to właśnie, e, właśnie podkład dla Was. Tylko tyle, że są cztery kolory na krzyż, co jest niestety bardzo słabe i tutaj Catrice powinno się niestety troszkę poprawić. I powiem Wam ciekawostkę taką, e, jak pokazywałam na Instagramie, że właśnie zaczynam testować ten podkład i em, oznaczyłam Catrice na Instagramie e, i ktoś z Catrice właśnie tam z tego tam głównego się odezwał do mnie po angielsku, napisał, jak mi się sprawdza podkład, więc napisałam, że jeszcze nie wiem, bo to dzień pierwszy, ale że ten najjaśniejszy kolor jest trochę za ciemny. Więc ich radą było zmieszanie go z kremem nawilżającym. Taka mała ciekawostka właśnie, jak czasami osoby, które siedzą, odpowiadają za social media, na przykład kosmetyków, mają, jaką mają wiedzę. Tak więc, tak więc tak, no mam nadzieję, że się przynajmniej uśmiechnęłyście na koniec tego filmu. Dziękuję Wam w takim razie serdecznie za oglądanie. Standardowo na ekranie końcowym zostawiam Wam playlistę do innych testów podkładów. Jeżeli byłyście ciekawe na przykład innych drogeryjnych, to podzieliłam właśnie te testy na drogeryjne i wysokopółkowe, więc możecie zobaczyć, co takiego ostatnio testowałam właśnie na kanale. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie. Zostawcie, aha właśnie, zostawcie komentarz, jak Wam się ten podkład sprawdza i jaką macie skórę i z jakim pudrem może go używacie, jakie macie wrażenia, bo dosyć głośno jest o nim, chociaż chyba jeszcze nie na YouTube'owych kanałach, tylko bardziej mam wrażenie, że właśnie wśród konsumentek. Więc możliwe, że niedługo, nie wiem, czy Catrice wysyła w ogóle paczki, czy nie, bo nawet nie wiem, może się to niedługo zacznie pojawiać na innych kanałach. Tak więc dobra, to myślę, że już teraz faktycznie to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!